Witam ponownie na moim kanale Li Tarot z tej strony. W dzisiejszym czytaniu dowiecie się, czego Wam potrzeba do szczęścia na jakiejkolwiek płaszczyźnie w życiu. Do wyboru trzy grupy. Zapraszam serdecznie. I czego Ty tutaj, grupo pierwsza, potrzebujesz do szczęścia takiego ogólnie pojętego, może w jakiejś konkretnej sferze życia? Tutaj bardzo mocno zaznacza się sfera finansowa, czyli po prostu potrzebujesz stabilizacji finansowej. dziesięć monet to takie finanse rodzinne, czyli tutaj może chodzić o stabilizację w sferze finansowej w rodzinie, u rodziny, u członków rodziny. Ty też potrzebujesz w sferze zawodowej zarabiania ze swojej pasji i żeby też te Twoje trudy, na przykład dalsza edukacja, kursy przyniosły takie pożądane efekty, jeśli chodzi o zarobki. Ja tutaj widzę też osoby, które się dalej mogą kształcić albo podjęły jakieś kursy, albo po prostu myślą o zmianie pracy. Może ta praca nie spełnia Twoich oczekiwań, jeśli chodzi o samorozwój, bo tutaj dużo widzę takich rzeczy związanych z samorozwojem, z ulepszaniem się jako pracownik. Tutaj też taki perfekcjonizm może powodować przeciążenie, ale wyczuwam tutaj energię znaków ziemi, bo tutaj tak w szczególności panna, byk albo koziorożec, w szczególności tutaj znak zodiaku panna, to taki właśnie perfekcjonizm, dokładność. Jak Ty wiesz, że robisz pracę dobrze, dokładnie, to masz z tego po prostu satysfakcję. Wyczuwam tutaj energię osób bardzo ambitnych, które stawiają sobie dalekosiężne takie cele i chcą się udoskonalać cały czas poprzez poszerzanie swojej wiedzy albo edukacji. Wyczuwam też tutaj taką sytuację, że mm, jakaś tam sytuacja rodzinna może trochę hamować Cię na przykład w wyjeżdżaniu na jakieś kursy, albo na przykład może praca jest jakaś gdzieś odległa i może to zajmować więcej czasu i chcesz po prostu mm, tutaj zapewnić taki dobry byt rodzinie, ale coś tutaj może być trudne, no bo dajmy na to, mieszkasz w jakiejś miejscowości i dojazd do tego miejsca pracy zajmuje dużo czasu, a tutaj trzeba pogodzić taką sferę rodzinną ze sferą y, zawodową. Tutaj widzę też taką opcję, że ktoś może prowadzić rodzinną działalność albo ktoś chce komuś przekazać jakby dalej pałeczkę, jeśli chodzi o działalność. Może na przykład Ojciec, matka czy brat, jakikolwiek członek rodziny chciałby, żeby któryś z członków rodziny, między innymi może ty, jakby to przejęli albo razem pracowali ze sobą. Tutaj też widzę taką opcję, że ktoś chciałby założyć dużą rodzinę albo kontynuować po prostu tradycję, więc tutaj jest energia albo osoby, która już e, trochę przeżyła, już e, jest w takim wieku, że chciałaby, mm, żeby na przykład członek rodziny młodszy e, miał dobrze po prostu w życiu dzięki tej ciężkiej pracy twojej. Albo tutaj widzę też, że ktoś czeka na spadek, albo jakaś sprawa tutaj się reguluje, jeśli chodzi o przepisanie komuś, na przykład jakiejś nieruchomości typu działka, czy mieszkanie, czy na przykład czyjś biznes, albo jakieś udziały, albo no jakiekolwiek tutaj korzyści takie materialne po członku rodziny typu testament, albo przepisanie jakiejś działki, mieszkania i tak dalej. Bo wyczuwam, że u niektórych to trochę już trwa, jakby czekacie na rozwój wydarzeń, aż wreszcie będzie coś Wam przekazane, zatwierdzone prawnie. Tu też mi się kojarzy z załatwianiem jakichś spraw po mm, przeżyciach emocjonalnych, może to być rozwód też na przykład. Ogólnie mam takie wrażenie, że jakiś członek rodziny mógł Wam sprawić przykrość i tutaj ta stabilność albo ciągłość finansowa może być zaburzona, albo macie obawy związane z tym. Bo tutaj na takim poziomie raczej widzę emocjonalnym, ktoś mógł Wam sprawić przykrość. Ja tutaj też widzę potrzebę wyleczenia ran po jakiejś stracie i tutaj w szczególności ja widzę rozwód albo rozstanie i tutaj musicie po prostu wyleczyć swoje serce. Tutaj widzę taką sytuację, że na przykład partner czy może partnerka e, obecnie może sprawiać jakieś trudności, bo jest na przykład w nowej relacji i tutaj taki jakby podział majątkowy po rozwodzie może sprawiać Wam teraz przykrość. Widzę tutaj e, utrudnienie finansowe ze względu na eks-małżonka albo eks-partnera, albo tutaj rodzeństwo. Coś pomiędzy siostrami też widzę, jakby jakieś rozczarowania. Widzę tutaj też takie rozczarowanie, może nawet stany depresyjne, zdołowanie tym, że ty się starasz i starasz i tutaj jest cały czas trudność, jeśli chodzi o taką stabilność finansową albo osiągnięcie jakiegoś poziomu w życiu. Widzę, że możesz pracować w sferze finansowej albo w sferze związanej z bankowością, z pracą taką urzędniczą. E, tutaj też widzę pracę, gdzie naucza się, może ktoś tutaj jest w tej grupie nauczycielem i na przykład może ktoś chciałby udzielać korepetycji albo planuje udzielać korepetycji, chciałby dorobić sobie w ten sposób. Więc generalnie wyjście z takiego mm, zdołowania, z poczucia skrzywdzenia będzie Ci tutaj potrzebne. I stabilizacja finansowa, o której już wspominałam na początku. No i to będzie tyle dla Was, grupo pierwsza. Życzę powodzenia i zapraszam do subskrypcji, do komentowania oraz lajkowania. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Na razie. I moja piękna grupa druga. Hmm, ja myślę, że nie przypadkiem powiedziałam moja piękna grupa druga, bo tutaj od razu mi się zaznacza taka potrzeba bycia docenioną albo docenionym, w zależności kto ogląda tutaj w tej grupie. Ale tak, y, no potrzebujesz miłości albo takiego uznania w sferze romantycznej, bo tutaj ewidentnie ktoś cię zawiódł, może tutaj nawet doszło do odejścia ze strony partnera, bo ja tutaj czuję, że macie takie poczucie samotności, osamotnienia, dużo jest tutaj lęków, zmartwień, coś cię bardzo przygnębiło i może tutaj chodzić o sferę właśnie romantyczną. Dużo tutaj jest emocji, smutku, mm, strachu, obaw. Ja tutaj widzę, że ty się wycofujesz nawet z takich relacji i to może wynikać w dużym stopniu dlatego, że po prostu sparzyłeś, sparzyłaś się na jakiejś relacji. Mogły to być takie mm, zauroczenia albo sytuacje, kiedy ta osoba tylko tak powierzchownie angażowała się w relację, mogła być nie do końca dojrzała do takiej poważnej, stabilnej relacji. Ja tutaj widzę takie możliwości, że albo ty odrzuciłaś jakąś propozycję randki czy pójścia na kawę, może to nie było coś, czego oczekiwałaś. Wydaje mi się, że ten rycerz kielichów to może symbolizować dynamikę relacji, jakiej ty szukasz, czyli taką typową, romantyczną randkę, kiedy mężczyzna daje ci kwiaty, spędzacie miło czas na jakiejś romantycznej kolacji, na spacerze i ten mężczyzna jest takim dżentelmenem dla ciebie. Także widzę tutaj dwie takie sytuacje. Albo kobiety, które wycofują się, mają dużo obaw, jeśli chodzi o randki. Jak już tutaj coś się zaczyna dziać, to wy się wycofujecie w obawie, że się sparzycie i nie będzie tak, jak wy oczekujecie, albo po prostu ta osoba was zawiedzie w jakiś sposób. A druga opcja jest taka, że ja widzę, że wy przez dłuższy już czas, od może wielu miesięcy, może wielu lat jesteście sami, same i macie trudność, żeby zacząć jakąś relację, nawet taką niezobowiązującą, typu wyjście na randkę albo jakieś spotkanie towarzyskie e, z płcią przeciwną, bo tutaj przeszłość jeszcze tak jakby was trzyma, ta, ten lęk powoduje, że mm, no tutaj jest trudno z tym. A tutaj karty pokazują, że wam to by się przydało właśnie Wyjście z tej strefy komfortu, nie obawianie się, nie banie się po prostu, e, zaczęcia od nowa i tutaj nawet takie spotkanie niezobowiązujące, niewiążące by Wam się przydało, żeby tutaj wymienić numery z kimś, porozmawiać sobie przy jakiejś kawie, nawet sobie po es em esować, czy popisać z jakąś osobą, czy porozmawiać przez telefon, no tutaj po prostu próbować, bo Wy potrzebujecie ciepłego słowa, ciepłego gestu, bo Wy teraz skupiacie się na tym lęku, na tych obawach, a tutaj chodzi o to, żeby bardziej spojrzeć na tą przyjemną stronę relacji z kimkolwiek. Także tutaj tak to by wyglądało dla Was, grupo druga. Życzę powodzenia w randkowaniu czy nawet poznawaniu nowych osób. Zapraszam do komentowania i do lajkowania oraz subskrypcji. I do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Pa! I grupa trzecia. Powiem Wam tak, jak tasowałam, to mi się przewinęła karta sześciu pucharów i usłyszałam słowo dziecko. Czego potrzebujesz, czyli dziecka. I tutaj mamy właśnie tego asa buław, który często wiąże się z płodnością, z narodzinami, nowym potomkiem rodziny. No i tutaj tak mi się kojarzy to z takimi typowo medycznymi sytuacjami, typu właśnie trudności z zajściem w ciążę albo jakieś inne trudności. Tematyka, która może być kontrowersyjna, w szczególności w naszym kraju, więc domyślcie się, o co mi może chodzić, ale mm, tak, no tutaj jakby widzę żałowanie czegoś, co miało kiedyś miejsce, jakbyście mieli uraz do jakiejś osoby i tak sobie pomyślałam, że albo tutaj chodzi o eks-partnera, z którym na przykład planowałyście e, dzieci, ale coś tutaj się nie udało i może teraz żałujecie, albo może partner nie chciał dzieci i odczuwacie złość, bo wy na przykład chciałyście mieć dziecko, a tutaj no właśnie nie udało się. Ale tutaj też nie musi to mówić o ciąży, bo buławy też mówią o pasjach, o jakichś kreatywnych projektach, więc tutaj e, może wy potrzebujecie jakiegoś konkretnego działania, bo tutaj widzę, że jakby karty sugerują, że ty musisz działać, potrzebujesz iść do przodu. Dwie buławy to by było jakby planowanie, coś tam w głowie jest, żeby zadziałać, a trzy buławy to już jest taka decyzja podjęta i konkretnie działanie w jakimś kierunku. Tutaj też widzę takie dosyć przyziemne i proste potrzeby, które by dały Ci po prostu to szczęście, żeby po prostu zabawić się, żeby mieć rozrywkę, żeby coś zmienić, zacząć od nowa w życiu, żeby gdzieś nawet pojechać, gdzieś się spotkać z ludźmi, może jakiś romans nawet zacząć, no żeby po prostu tutaj Robić coś nowego, coś ciekawego, coś dla Ciebie ekscytującego. Czy tutaj chodzi o jakieś kreatywne projekty, czy tutaj chodzi o po prostu taką zwyczajną rozrywkę, wyjście ze znajomymi. To tutaj to by Ci dało dużo szczęścia. <laughs> Ja tu mam wrażenie, że w tej grupie dużo jest moich kumpli strzelców, albo może lwy, albo barany, ale znaki ogniste, które z reguły potrzebują takiego ruchu w życiu i działania i czegoś takiego nieprzytłaczającego, monotonnego, że tutaj po prostu jakieś podróże czy jakiś ruch jest potrzebny Wam, po prostu naturalnie. Widzę tutaj też takie ambitne plany, nawet wyjazd za granicę czy współpraca z jakimiś osobami z zagranicy, tu wszystko, co jest powiązane z podróżami albo z jakimiś interesami zagranicznymi, współpracą, widzę, że jest Ci potrzebne. Widzę też potrzebę takiego ryzyka albo łapania okazji. I tutaj widzę też taką radę od kart, żeby mm, pilnować się, jeśli chodzi o jakieś osoby, które są, że tak określę, szemrane albo niepewne, nieszczere. Być może to jest nawet Twoje środowisko, czy pracy, czy ogólnie to naturalne Twoje otoczenie osób, e, może z którego musisz w pewnym sensie wyjść, bo tutaj e, jest dużo nieszczerości, albo ludzie po prostu często obgadują siebie nawzajem, też coś takiego tutaj widzę. Myślę, że Ty możesz też się zastanawiać nad jakimś przedsięwzięciem i nad tym, czy warto mm, no tutaj połączyć siły z jakąś osobą, albo może organizacją. Tak czy inaczej tutaj jakieś działanie i ruch do przodu, decyzja jest Ci potrzebna do tego szczęścia. Także tutaj dla Was, trzecia grupo, tak to będzie wyglądało. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Oczywiście zapraszam do komentowania, do lajkowania i do subskrypcji. Na razie.